Jak tutaj pan, panom parada podoba się?
No, líbí se mi, parada dobrá.
Dobra.
Dobrá, Čechy, Čech.
Pan jest z Czech?
Čech.
To para, tak?
Jo.
I długo razem?
Rok. Rok, rok.
Rok czasu.
Hmm. Jo.
No i to życzymy szczęścia.
Jak? Dziękuję.
Szczęścia.
Jo, děkujeme, děkujeme.
Ankieterzy.
Yy, ankieterzy generalnie tutaj ankietują.
I na jaki temat pan ankietuje?
Yy, tego na razie nie mogę powiedzieć.
Tajemnica.
Tak jest.
A to PiS was przysłał?
Yy, słucham?
PiS?
Yy, nie, Instytut Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk, ale z pytaniami do szefa.
Dla kogo? Dobra, dziękuję ślicznie. Pani nie wie, co się dzieje?
W tym momencie nie.
No idziemy paradą.
A nie, no to super, ja się cieszę. <laughs> Pan się cieszy?
No, spoko jest.
Pan raczej tak tylko i wyłącznie tutaj w celach, żeby wywiad, czy może też jakoś się pan poczuwa do tego jakkolwiek, czy nie?
Tak, tak. Ja nie... Ja raczej się nie poczuwam do tych wszystkich manifestacji. Dla mnie to jest, mi się wydaje, że to jest niepotrzebne. Trzeba inaczej zmieniać.
A, znaczy, to na pewno, ale mimo wszystko raczej ja bardziej traktuję to jako taką rozrywkę.
Mhm. Czyli to dla pani jest rozrywka.
Po prostu, e, znaczy oczywiście to popieram, ale mimo wszystko tutaj dzisiaj bawię się z przyjaciółmi i po prostu czuję się wolna i to jest super.
Pani jest heteroseksualna?
E, jestem biseksualna.
Bi.
Tak.
Mhm, tak ciekawie.
<laughs>
Ja jestem hetero. To też ciekawie.
Naprawdę? O kurczę, nie spodziewałam się.
Co?
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Wygląda pan bardzo heteroseksualnie.
Nie no, piszą faceci, piszą.
<laughs>
A te konto, ten konto na RedTubie, nie?
To jest przykre.
To nie przypadek.
Cholera, wydało się.
Ja dlatego tutaj z panią rozmawiam, bo ja ją znam. Moja ulubiona aktorka.
A,
Pokazy w domu? To ja bym, po, to ja bym poszedł na taki prywatny pokaz.
A nie, nie, nie. <laughs> Trzeba sobie zasłużyć na taki prywatny pokaz.
A jak?
No to tylko my wiemy.
Pani mi powiedziała, to może by ktoś zasłużył, by miał pokaz.
Ale nie, my się zamykamy w gronie pięciokąt.
O, czyli ja i cztery kobiety.
<laughs> No nie. Tutaj pięć, wybacz.
A, same kobiety.
Dokładnie.
To nie lubię tego. Trzepak. Co tam tutaj robisz na paradzie?
Przyszedłem.
No widzę, że przy... I chodzicie sobie.
Tak.
Nudy, nudy na blokach.
No.
Pierwszy raz w sumie.
Ale to jesteście heteroseksualni, homoseksualni.
To i to, to ani to.
Hetero.
Hetero.
Czy jesteście biseksualni?
Mm, Heteroseksualnie.
Jak?
A przy, heteroseksualnie, a przynajmniej tak mi się wydaje.
A, że jesteś heteroseksualnym facetem.
Tak.
I dlaczego tutaj jesteś właśnie na paradzie? To mnie interesuje.
No z ciekawości.
Z czystej ciekawości.
A, z ciekawości po prostu.
Ani tych ludzi nie dyskryminuję, ani nic. Po prostu przyszedłem zobaczyć, jak to wygląda.
No i jak ci się podoba?
Pozytywnie jest. Myśl, spokojni ludzie to są bardzo. Nic, kompletnie nic się nie kłócą, nic nie ten. Otwarta społeczność.
Żadnej burdy.
Bo trzeźwi.
Tak, <laughs> jeszcze.
No tak, bo sobota dzisiaj, to każdy jest jeszcze trzeźwy. No dobra, panowie, dzięki.
Można kogoś pozdrowić?
Jasne, pozdrów.
Sebastiana Matysiaka pozdrawiam.
Niestety nie mógł tu być.
Niestety nie mógł tu być.
Seba, pozdrawiamy cię.
A tak, a gdzie to państwo puszczają?
Ża yy, rządź na dzielni, Seba. Paznokcie niezrobione? Pa, jak pani wyszła, no. Nie wstyd pani? Byłeś w Nowym Jorku?
A nie trzeba.
Co?
Nie, no nie, nie potrzebuję снимать.
Rozumiem, no problem. Pani zionie ogniem.
Dziękuję.
Co pani tutaj robi?
A, no, chodzę z przyjaciółmi, przyjaciółmi.
No ja też. O, i co pani robi? Taranuje ludzi.
<laughs> A ty też.
Pani szalona.
No, trochę, trochę.
Taranuje ludzi. Ale taka ognista kobieta, no to co? Heteroseksualna.
Tak.
To widać.
Eee, czemu?
No nie jeden facet już zapłonął.
Nie.
Ja to widać. No i co?
Co?
No co pani dalej powie?
No, nie wiem.
Biuston...
Brakuje mi słów.
Biustonosza się nie założyło.
<laughs> Nie jestem z Polski, no to brakuje mi słów.
A skąd?
Ze Stanów.
O, a ile już tutaj jest pani w Polsce?
Dziewięć miesięcy.
No to trochę pani umie polskiego.
No, rodzice są Polakami.
A gdzie pani mieszkała w Stanach?
A w Minnesocie e, i potem w L A przez ostatnie pięć lat.
I gdzie lepiej?
W Minnesocie.
W U S A czy w Polsce?
Nie, w Polsce. <laughs> Tak.
Czemu lepiej w Polsce?
O, fajny kraj. Mm, podoba mi się. Spodobało mi się naprawdę.
A czyli tam to może chodzić się bez biustonosza na przykład w U S A.
To co?
W U S A bez biustonosza się chodzi.
<laughs> Bez co?
Bez biustonosza.
<laughs>
Nie wie pani, co to jest?
No, wiem.
No.
Wiem.
No bo już na ten temat rozmawialiśmy, no to tak się dopytuję po prostu.
No. Tak e, jak wygodno, nie?
Jak wygodnie.
Wygodnie, dzięki.
Wygodnie, no. Mi jest wygodnie też.
Dobra.
Bez, no. <laughs> O, pani młoda idzie. Kiedy ślub?
Yy, na razie mi się nie śpieszy. Yy, poczekam, przyjdzie miłość, to wtedy damy radę.
A tutaj nie ma miłości.
Prze- Akurat zaskakująco dużo miłości dzisiaj. Zobaczyłem naprawdę w życiu. Jestem zaskoczony. Pierwszy raz jestem na tej paradzie.
Zaskoczony? Pani nie jest...
Zaskoczony.
Pani jest kobietą.
Ona, przepraszam.
No.
E, e, ogólnie naprawdę bardzo dużo czułości tutaj się spoty- spotkałem się z tym. Tylko jedno było przykre słowo na cały dzień, naprawdę. Ludzie wszyscy się do siebie uśmiechają. Jestem bardzo zaskoczony i to bardzo miło.
Dlaczego pani udaje kobieta, mówi, yy, czy zmienia siebie męsko?
A bo tak wyszło.
Czyli co, oświadczył się ktoś?
Nie. Jeszcze nie.
Czyli
Czekam na ten magiczny moment. Na razie no, y, mam dużo do przebierania, więc na razie się zastanawiam.
pan się bardziej czuje kobietą czy facetem?
Facetem. Po prostu przebrałam się, żeby zademonstrować to, że chcę się wrócić, to że walczymy o swoje prawa, to że w Polsce jestem źle.
Czyli homoseksualni, yy, homoseksualne osoby muszą się wyróżniać?
Ja jestem biseksualny, to jest raz.
A biseks.
A dwa, e, nie powiedziałam, że muszą się wyróżniać. Muszą skup- skupić na siebie uwagę reszty Pol- Polski, żeby reszta Polaków dostrzegła, że bł- błądzą tym, że mówią, że pedały są złe, że dzieci nam gwałcą, że wszystko, nie wiem.
Nie no, pedały są dobre, bo przy rowerze fajnie się pedałami jeździ.
No dokładnie, dokładnie.
A jakby jeżeli nie zwrócimy na siebie uwagi, to też nikt się nie dowie.
A po prostu tak, nikt... <laughs> W Polsce i tak jesteśmy niedostrzeganą grupą. Wszyscy mają nas za przeproszeniem w dupie.
No bo jest mniejszość was.
Co z tego, że jest mniejszość? W innych krajach też jest mniejszość, a jednak dba się o ich prawa. Proszę pana, ja, jakie my mamy pra- prawa w Polsce? Naprawdę to jest jeszcze bardziej zagłuszane, zaciszane, bo w, obecna władza w ogóle nie robi niczego, a wręcz przeciwko nam, żeby nam żyło się w tym kraju lepiej.
Też w gruncie rzeczy wolność ma być dla wszystkich, a nie tylko dla większości.
A potem się dziwią, że ludzie w naszym wieku yy, wylatują sobie za granicę, bo się wyedukowali u nas. Ja się w ogóle temu nie dziwię.
Ale wyjeżdżają o pracy, bo małe zarobki są i są rąbani przez polityków.
Małe zarobki. Nie, proszę pana, to też prawda, ale tak, e, ale też w Polsce ogólnie życie jest ciężkie i jak są osoby typu my, typu inne seksualności, mają problem w Polsce, no bo wszyscy wiedzą, jak tutaj jest.
Ja dlatego bym tylko wyjechał.
Tam słyszałem chyba, że e, pie, pięć krajów z całej Unii Europejskiej nie ma tego przyjętego, a Polska, która się uważa, że chce być nowoczesna, że chce być innowacyjna, w ogóle nie robi nic, żeby w tym kierunku pójść. Proszę, proszę państwa.
Już nie ma nowoczesnej partii.
Nie ma. Władza w naszym kraju no, jest słaba, nie oszukujmy się. I nikt nie próbuje zrobić nic. Nie no, tam wiosna coś tam próbuje, ale no to wiadomo jak wyszło, tak?
Bo wiosna, bo już chwalisz wiosnę, bo wiosna stricte dla
Nie, ogólnie wiosna ma ciekawe postulaty. W sumie, na, powiem tak, na pewno tylko wszystko, żeby nie PiS.
A P O, P O?
M- lepiej od PiSu.
E, jeden popis to jest.
Powiem tak, Yy,
Żyło ci się lepiej za P O?
tak. W sensie, powiem panu tak, powiem tak, yy, jak, jak było P O, to było stabilnie, co nie?
Z czym lepiej? No.
Nie było lepiej, nie było gorzej. Jak jest PiS, to jest tylko w dół. Bo... E, trzymam w dół?
A z, z czym masz w dół, powiedz mi. To jest tak, żeby szczegóły wymienił, tak, no.
E, dobra, e, Polsk- Polacy dają się kupować za pięćset złotych i myślą, że oni dostają te pieniądze z nieba.
No nie.
No chyba nie. I, ale...
Ale wcześniej, a wcześniej nam cały czas też zabierali i nic nie dali.
No, ale proszę pana, wszystko było tańsze, tak? Oni próbują po prostu, to są desperackie moim zdaniem ruchy, bo po prostu próbują jak najwięcej głosów sobie zdobyć, tak?
No. Uważaj.
Bo widzimy, były sondaże, tak? Jakie osoby głosują na PiS, jakie osoby głosują na resztę. Wy, względem wykształcenia, względem wieku. No i tak naprawdę widać, tak? Władza PiSu się kończy i tyle mam do powiedzenia, bo doczekamy się tego, że w końcu od, odejdą od władzy i może kiedykolwiek władza trafi w normalne ręce.
Dobra, dziękuję ślicznie.
Duża szansa, że my po prostu teraz dorastamy i zauważamy, że jest gorzej, ale jeżeli zauważamy, że jest źle, to znaczy, że rzeczywiście jest, bo
Proszę bardzo.
Ale też mamy odwagę jakoś działać, żeby te zmiany wprowadzać.
Jak działasz?
Um, na przykład jestem tutaj, dołączam do społeczności, e, nie ukrywam się, nie jestem w szafie, pokazuję, że e, tacy ludzie jak ja są, że żyją, że też potrzebują czuć się dobrze w naszym kraju. No, no właśnie.
A nie czują się niestety w naszym kraju.
No dobra, dziękuję wam.
Dziękujemy bardzo.